To jest Fibi, proszę Państwa. Jest w tej chwili troszkę szalony, bo Fibi dopiero co wyszedł z klatki. Ale Fibi jest psem właściwie gotowym, żeby pójść do domu. Jest łagodny, zarówno w stosunku do innych psów, jak i do ludzi. Fibuniu, chodź do mnie, tak.
Fibi, pokaż się tutaj. O.
Widzisz, o, nie smakuje biszkopcik, tak.
No czekaj, czekaj, czekaj.
Nie smakuje biszkopcik. Fibi jest łagodny w stosunku do ludzi, jest łagodny w stosunku do innych psów, łatwo nawiązuje kontakt, kabrykać, uwielbia się przytulać, tak? I myślę, że też byłby dobry jako pies stróżujący. Ma dosyć taką gęstą sierść, proszę bardzo, o, tak, proszę bardzo, ma ogromne poczucie humoru, jak widać, tak, ogromne, tak, bardzo, bardzo się cieszy, tak, chodź, Fibuniu, chodź, chodź, rzadko pokażę, tak, rzadko, tak, chodź, biegamy, Fibuniu, a do mnie chodź, a chodź do mnie, tak, tak, proszę bardzo, więc to jest, proszę Państwa, pies, który tak tylko znajdzie się w domu, wniesie tam dużo radości, wniesie dużo nowego, dużo poczucia humoru i dużo dowcipu.
<laughs> Ach, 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 ach. Biegamy, biegamy już. No.
Fibi mieszka w schronisku w boksie, więc może mieszkać także w boksie koło domu, no pod warunkiem, żeby miał zapewniony spacer, żeby miał zapewniony troszkę ruchu.
Fibu.
Jak widać jeszcze raz, prawda, jaki jest łagodnym, inteligentnym, bystrym psem. Tak, idziemy na spacerek, dziękuję bardzo.